Czy tłuszcze pochodzenia roślinnego są dla nas tak naprawdę szkodliwe? A jeżeli tak, to dlaczego są tak powszechnie promowane? O tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Cześć, nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem, założycielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym pomagam innym za pomocą diety ketogenicznej, diety carnivore oraz ogólnie niskowęglowodanowego stylu życia. Dziś zapraszam Cię na bardzo ważny materiał, w którym porozmawiamy sobie o tym, czy wszystkie tłuszcze roślinne, czy niektóre tłuszcze roślinne mogą być dla nas potencjalnie bardzo, ale to bardzo szkodliwe. Dlaczego w takiej sytuacji, jeżeli tak jest, są one tak usilnie promowane i przez ekspertów nawoływane jest do tego, aby były one podstawą naszej diety. Myślę, że zapowiada się bardzo ciekawy, jednocześnie kontrowersyjny materiał, jak to regularnie na tym kanale, także zapraszam Cię serdecznie do dalszego oglądania. A jak to całe szaleństwo i ta cała fobia tłuszczowa się zaczęła? Zaczęła się od Ancela Keysa, o którym już na tym kanale mówiłem. Ten film podlinkuję gdzieś tutaj. Jest to człowiek, który okłamał cały świat, sfingował swoje badania i przedstawił tak zwane badanie 7 krajów, które wykazało jasną korelację pomiędzy zwiększonym spożyciem cholesterolu czy też tłuszczów pochodzenia zwierzęcego, a zwiększoną ilością chorób układu sercowo-naczyniowego. To, co tak naprawdę zrobił Ancel Keys, to wycięcie większości krajów, ponieważ w swoim pierwotnym badaniu wziął pod uwagę ponad 20 krajów, natomiast wszystkie te, które nie pasowały do jego tezy, które głosiły poglądy sprzeczne z jego tezą, które wykazywały dowody naukowe sprzeczne z jego tezą, czyli z tym, że zwiększone spożycie tłuszczów zwierzęcych powoduje choroby serca, po prostu wyciął z tego badania, nie przedstawił tych danych, przedstawił tylko te, które pasowały pod jego tezę. Badania te obiegły świat i do dzisiaj są odkłamywane. Więcej na ten temat w materiale, który podlinkowałem wcześniej. Na pewno znacie dobrze te hasła. Cukier krzepi. Matko, nie żałuj dziecku cukru. Cukier wzmacnia kości. Twój lekarz wybiera takie i takie papierosy. I dziś wszystkim nam wydaje się to całkowicie absurdalne i doskonale wiemy, że była to propaganda, za którą stało mnóstwo fałszywych badań naukowych. Jednocześnie wiele osób zdaje się nie dostrzegać tego, że dzisiaj mamy do czynienia z dokładnie taką samą sytuacją, tylko sytuacja ta dotyczy olejów roślinnych rafinowanych. Największy problem z olejami roślinnymi, i dodam jeszcze taką gwiazdkę, że w tym materiale ponownie, kiedy mówię o olejach roślinnych, skracam troszeczkę i mam na myśli seeds oil, czyli oleje pochodzące z nasion. Nie mam tutaj na myśli oleju kokosowego czy oliwy z oliwek, żeby była jasność, żeby potem nikt mi nie zarzucał w komentarzach. Więc kiedy mówię w tym filmie oleje roślinne, to myślę skrótowo i mówię o olejach z nasion, czyli seeds oil. I zasadniczy problem z nimi jest taki, że są to tłuszcze niesamowicie wrażliwe na działanie czynników zewnętrznych, takich jak temperatura, czy też promieniowanie słoneczne, szczególnie promieniowanie UV, i nawet najmniejsze takie czynniki środowiskowe mogą w bardzo znaczącym stopniu wpłynąć na zmiany strukturalne w tych kwasach tłuszczowych i na wytwarzanie szkodliwych substancji dla naszego zdrowia.
Tak, kwasy tłuszczowe omega-3, omega-6 i omega-9 są dla naszego zdrowia bardzo ważne i są dla nas zbawienne. Nikt temu nie przeczy. Problem polega jednak na tym, że są one dla nas zbawienne, kiedy są w formie nienaruszonej, kiedy są tłoczone na zimno lub w ogóle nie są tłoczone, tylko pochodzą z żywności, która w ogóle nie była olejem wytwarzanym, tylko na przykład znajdują się bezpośrednio w rybach, znajdują się bezpośrednio na przykład w oliwkach czy też w orzechach. Ale nawet kiedy są tłoczone, no bo oliwa używana jest na całym świecie od lat i dobrze znane są jej właściwości dla zdrowia, to kiedy są tłoczone właśnie na zimno, utrzymywane w niskich temperaturach i przechowywane w ciemnym szkle, to nie ma zbyt dużego problemu. Natomiast kiedy mamy do czynienia z rafinacją, czyli procesem produkcji, gdzie tłuszcz podlega rafinacji, po czym ten olej przechowywany jest w przezroczystych, plastikowych butelkach, to jest to po prostu proszenie się o tragedię. Tego typu oleje praktycznie zawsze będą zawierały pewne ilości toksycznych dla naszego zdrowia substancji. Nie chodzi nawet o to, że to są takie substancje zewnętrzne, jak na przykład fakt, że w Polsce i na świecie rzepak pryskany jest Roundupem, który potem znajduje się w dużych ilościach właśnie na przykład w oleju rzepakowym. Nie, tutaj chodzi o naturalnie powstające substancje toksyczne, czyli mówimy jeszcze o tym, że jest to na większą skalę i jest więcej tych negatywnych czynników. Weźmy jako przykład olej rzepakowy. Olej rzepakowy, który jest reklamowany jako bardzo bogaty w tłuszcze omega-3, jednak rzadko się mówi o tym, że te tłuszcze są bardzo mocno podatne na utlenianie, z tego powodu, że mają dużo wiązań podwójnych, które bardzo łatwo się rozrywają. I co ciekawe, olej rzepakowy jest również bardzo często również przez ekspertów rekomendowany jako olej dobry do obróbki termicznej, co jest praktycznie szaleństwem, ponieważ nie wiem, w jaki sposób olej bogaty w kwas tłuszczowy omega-3 tak podatny na utlenianie miałby być dobry do obróbki termicznej. Zresztą profesor Grażyna Cichosz udowodniła to w swoich badaniach naukowych, które zobaczysz gdzieś tutaj, podlinkuję je poniżej z innymi badaniami, gdzie jasno wykazano, że obróbka na oleju rzepakowym powoduje powstawanie dla zdrowia toksycznych substancji. Ale wracając do tego oleju rzepakowego, nawet próbki jakości farmaceutycznej mają w sobie około 1% tłuszczów trans, więc z czym porównywać tak naprawdę olej rzepakowy, żeby sprawdzić, czy jest dla nas dobry, kiedy mówimy o najwyższej jakości, jaki da się stworzyć olej rzepakowy i przez to, że kwasy tłuszczowe omega-3 w nim zawarte są tak łatwo podatne na utlenianie, to już w tej najwyższych jakości próbkach, które naprawdę są bardzo mocno zadbane, aby było to produkowane dobrze i przechowywane dobrze, tam już są pewne ilości tłuszczów trans. Więc warto zadać sobie pytanie, co dzieje się z takim olejem, kiedy jest przelewany do plastikowej butelki, przezroczystej butelki, jest przeważony w nieznanych warunkach, przechowywany w nieznanej temperaturze, nie wiemy, kiedy ma dostęp do światła UV i stoi na półce przez wiele, wiele tygodni czy też miesięcy. Problem z tłuszczami roślinnymi, znowu powtórzę, że chodzi o tłuszcze roślinne pochodzące z nasion przede wszystkim, nie oliwę z oliwek, bo właśnie ona wygląda zupełnie inaczej pod kątem strukturalnym, ponieważ kiedy weźmiemy te tłuszcze roślinne, to znajdziemy tam więcej niż jedno wiązanie podwójne. A problem polega na tym, że te wiązania podwójne są bardzo podatne na rozerwanie, a kiedy się rozerwą, dochodzi do kaskady nieprzyjemnych reakcji i w konsekwencji do powstania szkodliwych dla naszego zdrowia substancji. I mogłoby się wydawać, że takie podwójne wiązanie to nie jest duży problem. No na przykład oliwa z oliwek ma pojedyncze wiązanie podwójne, ma jedno wiązanie podwójne i nie jest podatna na utlenianie. Więc mogłoby się wydawać, że jak taki olej rzepakowy czy słonecznikowy mają trochę więcej tych wiązań podwójnych, no to może tak jak oliwa z oliwek nie będą zbyt problematyczne. Okazuje się, że jest znacznie inaczej, Bo nie jest tak, że każde kolejne wiązanie podwójne to wzrost o kilka procent prawdopodobieństwa utlenienia. Nie, badania naukowe pokazują, że prawda jest dużo gorsza. Okazuje się, że dwa wiązania podwójne blisko siebie to wzrost prawdopodobieństwa wystąpienia reakcji z tlenem na poziomie kilku miliardów. Tak, nie przesłyszałeś się, na poziomie kilku miliardów. Czyli prawdopodobieństwo wzrasta o kilka miliardów, a więc im mamy bardziej nienasycony kwas tłuszczowy, im więcej wiązań podwójnych on ma, tym większe jest prawdopodobieństwo powstania takich substancji toksycznych i tłuszczów trans oczywiście. No i teraz olej rzepakowy czy też olej słonecznikowy są niezwykle bogate w wiązania podwójne, więc pod wpływem temperatury powstają tam naprawdę ogromne ilości substancji toksycznych. Wiesz, jak działa trotyl? No pewnie wiesz. Zastanów się, czy chcesz fundować podobną, nieco słabszą reakcję swoim jelitom czy też naczyniom krwionośnym. Teraz już rozumiesz, dlaczego spożywanie tłuszczów roślinnych, seeds oil, jest tak mocno wiązane z chorobami jelit oraz chorobami układu sercowo-naczyniowego? Nie powinno to być na tym etapie dla nikogo już zaskoczeniem. Badania pokazują, że spożycie powyżej 1-2 gramów tłuszczów trans na dobę może mieć destrukcyjny wpływ na nasze zdrowie. Zgadnij, jak dużo tłuszczów trans jest w diecie osób, które jedzą żywność przetworzoną oraz w swojej kuchni regularnie używają olejów roślinnych. Bardzo, bardzo dużo. Co jednak jeszcze gorsze, te tłuszcze trans to nie koniec historii, to nie jest w ogóle najgorsze, co nas czeka, ponieważ tłuszcze trans po spożyciu ulegają kaskadzie kolejnych reakcji, z których wynikają m.in. takie rzeczy jak tłuszcze peroksydowane, tłuszcze utlenione, nadtlenki lipidów, wodoronadtlenki lipidów, aldehydy i jeszcze kilka innych ciekawych substancji, o których rozmawialiśmy z profesor Cichosz w rozmowie, o której już wcześniej mówiłem i do której link znajdziesz pod tym materiałem. A to wszystko, co wymieniłem, jest źródłem powstawania ogromnych ilości wolnych rodników, które powodują przewlekły stan zapalny w Twoim organizmie, wolnych rodników, które powodują uszkodzenia i niszczenie różnych struktur w Twoim ciele, uszkadzając błony komórkowe, chromosomy, czy też prowadząc do uszkodzenia innych tłuszczów w naszym ciele, chociażby tych zgromadzonych w lipoproteinach HDL i LDL, prowadząc chociażby do powstania utlenionych cząsteczek LDL, które naprawdę są wtedy bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia. Ale lepiej o wszystko obwinić LDL i tłuszcze zwierzęce, prawda? Jednocześnie prawda jest taka, że badania na temat wpływu substancji, które powstają w wyniku kontaktu tłuszczów roślinnych z czynnikami zewnętrznymi, są dość słabo przebadane. To znaczy i tak już dzisiaj dość sporo wiemy na temat wpływu tłuszczów trans oraz innych substancji, które tam powstają. Natomiast wydaje się, że wciąż tych badań jest dość mało i bardzo prawdopodobne, że szczególnie długoterminowe skutki będą opisane dopiero w najbliższych latach. Szczerze mówiąc, aż strach się bać, co tam zobaczymy. Jeżeli więc wciąż martwisz się o to, jaki wpływ na Twoje naczynia krwionośne ma masło, lepiej zastanów się, jaki wpływ na nie mają utlenione oleje roślinne z chipsów czy też frytek, które smażysz w domu. A ten materiał to dopiero wprowadzenie i początek naszych rozmów o tłuszczach roślinnych, bo jest to temat niesamowicie złożony i jednocześnie bardzo ciekawy. Dlatego dzisiaj zostaw łapkę w górę Komentarz i subskrypcję, bo niedługo widzimy się w kolejnych materiałach z tej serii, gdzie będziemy rozkładać na czynniki pierwsze tłuszcze roślinne, a dokładniej seeds oil, czyli tłuszcze pochodzące z nasion i to, jak wpływają na nasze zdrowie. Cała literatura w opisie tego filmu, także zajrzyj koniecznie i koniecznie obejrzyj też rozmowę poprzednią z profesor Cichosz. A jeżeli interesuje Cię gotowanie bez tłuszczów roślinnych, zdrowa dieta ketogeniczna czy też low carb, to koniecznie sprawdź nasze książki kucharskie Keto Kuchnia na każdą kieszeń oraz Prosta Keto Kuchnia, która, ta druga książka, już sprzedała się w ponad 10 tysiącach egzemplarzy, więc zyskała status bestsellera, za co Ci bardzo dziękuję, jeżeli już ją masz, a jeżeli nie, to zachęcam Cię, by po nią sięgnąć. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymaj się, cześć!